Czym bliżej Boga, tym jest większa walka o ciebie. Czy nie masz tak, że Bóg cię w czymś prowadzi, ale znikąd pojawiają się jakieś pokusy? Pokusy, żeby wrócić do starej pracy, pokusy, żeby powrócić do jakiejś takiej złej relacji. Bóg chce dla nas jak najlepiej. I coś, co może było dla nas dobre w czasie, nie jest dla nas najlepsze. I musimy być, starać się przynajmniej być rozmodlonym, być w relacji z Panem Bogiem codziennie, żeby móc przeciwstawić się tym oto pokusom i przeszkodom, które będą się starały zawalczyć o nas, żeby nas po prostu ściągnąć na inną drogę. Tego każdego dnia musimy się przyglądać, żeby właśnie podążać za tym, co Pan Bóg dla nas chce, bo On chce dla nas najlepiej. On wie, co dla nas będzie najlepsze.